No, są na samym dole.
Trzy leży na samym dole.
Kurwa!
Kurwa, co to jest? Te typy to mają jakąś, kurwa, nie wiem co zrobione.
Go, od lewej jest dużo space'u, jak coś sobie.
Mhm. No.
Tylko jak nam wyjebie pod górę, to jesteś.
Ej, pod nami layer, piję dużą szybko.
Jak
Dobra,
Pod nami, pod nami, pod nami, pod nami.
wyjebie. Go w strefę, jeśli nam wyjebie pod górę. Idą.
No.
Oni idą tu na bok. Box, box, box!
Tu. To, dead, dead.
D, D, D.
Nice, jeden został tylko. Cofa nam się. Mac na mnie, jak chcecie. Dobra, idę do was.
Trzeba zaspadować jakoś, o. Tutaj.
Tu, tu.
Oj, sorry.
Tu, tu dawajcie. I dawajcie przede mnie tutaj. Dobra, Edit.
Dawaj, ahead, go ahead, go ahead.
No, no.
Zrzucili mnie.
Gramy dwóch. Pod nami biegają, kony nam dają.
Tutaj dawaj do tego. Daj tędy.
Macie, Teku ma full twardych.
Potrzebuję twardo.
Zamieniajcie wszystko, zamieniajcie wszystko.
Łap. Weź, czekaj, pierwszy raz.
No, dobra.
Ej, box, patrz!
Zamieniaj wszystko cały czas.
No.
Dead? Nie wezmę jego lootu chyba.
Nice, zajebiście. Okej.
A kurwa, co mnie zabiła. Macie heala, dostaliście heala, metal.
Wziąłem, metal, metal.
Patrzcie na strefę, patrzcie na strefę, patrzcie na strefę.
300, 300 metal. No.
Wziąłem, wziąłem, wziąłem. Pod nami się napierdalają.
Buduj ahead cały czas, go ahead cały czas.
Pod nami jest lód, ale chyba jebać. Nie wiem, czy chcemy ryzykować.
Chodź, chodź.
Chociaż może go wezmę. Biorę go.
Chodź do mnie lepiej.
5 metalu wziąłem.
Nie jesteś w strefie, Setty.
No wiem, wiem. Czekam, aż przyjdzie strefa jebana.
Teku, bądź na nim cały czas, zamieniaj wszystko cały czas Teku, żeby było wasze wszystko.
Jestem, jestem, jestem. O plecy! Chodź do mnie!
No. Nie mogę.
Trójka, trójka.
Cały team, team.
Okej, okej.
Biją się, wyjebali się w nich, się w nich. Zeszli niżej.
Chodź, otworzymy plecy.
Ja muruję cały czas.
No i daj. Dobra, nie ma tylko.
Go, buduj do przodu, zbuduj do przodu, żeby wiesz.
Bo kiedy jesteś twardy.
Metal, metal, metal.
Łap. Mam 77 brika jeszcze.
Tutaj na naszym layerze. Rzucam.
Patrz, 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 dead.
Nice.
Cofa się,
Kanada.
Idzie tam, idzie tam.
cofa się, cofa się.
Chodź tędy, chodź tędy.
Buduj, buduj. Pierwszy, pierwszy. Przez stare buildy. Buduj masz.
Chodź.
Kanon, kanon, kanon.
Weź to. Dobra.
Wezmę, biorę.
Biorę, wziąłem.
Snajper możesz wyjebać.
No, dobra.
Ulecz się kanonem, jeśli masz full.
Jest trzy. Dawaj, dawaj.
Macie całego tarpa czyjegoś. Nad wami jak coś cały czas są. Jeden layer nad wami.
Daj, otwieram. 100.
Aura ma zero, aura ma.
Moje, moje, moje. Przyciągnij, przyciągnij i.
130.
Fokus ma zero. Aura i fokus zero.
Chodź, dawaj.
Krak, znowu aura.
Walnij kanona jednego. Albo dwa nawet.
Rzucam ich, rzucam!
No. 100.
Na hita jest!
Nice.
Dobij mi go, albo chuja dobijam.
Kanona miał.
Kanon biorę.
Na kilo zostaw teku. Buduj cały czas.
Masz twarde?
Tylko to, mało, masz.
Teku ma full drewna.
Ja też.
Buduj się koło nich podłogi.
Tu otwieram. Dead jeden, flopery jadł.
Okej. Jest git. Dobrze, dobra, to dobrze, to zajebiście.
Sałatę chyba jadł. Sałatę chyba jadł.
Albo sałatę, nie wiem.
15 osób cały czas.
Ile masz osób w kanonie? Znaczy tam.
5, 5, 5, 5.
Okej.
Za nami jest typ.
Okej, to ty użyj pierwszy, chodź, uciekamy, chodź, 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 chodź. Używaj pierwszy.
Do tyłu. Możecie poszukać tego lutu, tego typa też tutaj. Pod sobą.
Pod nami, tu będzie, pod nami.
Dobra.
Nie, nie, nie mam użyć, chodź tu.
Ja teraz używam.
Używaj jego lut.
To jest kanon.
Dawaj.
Weź tego kanona.
Dawaj tego typa. 35, white.
Przeżyj, przeżyj, przeżyj.
Nice, let's go.
Nice, kurwa!
Let's go, tego. Kurwa.
Oh, nice.
Kurwa, no ja czemu ja muszę mieć takie unlucky, kurwa, że mnie zrzucają jakieś kurwy z dołu, co nie potrafią się ruszać, typ jest jakimś randomem jebanym, kurwa. I chodzi na kucka, kurwa, w bok.
To tak jest zawsze, jak biegniesz trzeci albo, nie wiem, musisz biec kurwa idealnie, kurwa, w boksie setim. Bo tak jest kurwa zawsze.
A ma.
Masz?
No.
Na mnie, chodź na mnie! Solo typ. Crack white, white, na... Dead, mój, mój, mój.
Nice.
Aj, zajebiście tego.
Tu, 90 metalu tu jest. I 100 brika.
Dobra, już starszy chyba. Krótki ja bym spodował chyba.
Mhm.
Tu spadowali obok nas, ale dobra, mam trzy i tak jebać. Tu nami spadowali też.
Czekaj, Seti, Seti, albo dobra, dawaj no.
Co? Od prawej. Od prawej.
Lecę za tobą.
Lecę tutaj, lecę tutaj.
Dobra, easy, easy.
Schodzę na low ground. O, tutaj, mniej więcej. Będziemy padować o kolejnym, co? Zaraz.
Ta, weź Seti, weź Seti.
Dobra, okej. Możemy kogoś przysprzedawać? Nie możemy. Super.
Gram?
No możemy.
Ta logram spróbujemy, żeby ten...
Tu jest kod, uważajcie.
Może. Dobra, paduję od zona.
Go od prawej, tak od prawej, od prawej.
Tak, go. Wyląduję tutaj na dole. Znaczy, kurwa.
Ta, z prawej na dole. Full.
Tak, prawie na dole. Mamy to low ground. Niech tylko nam da tego, pryka.
Ej, dawaj predita na dole trzeba.
Za nami, za nami, za nami, za nami! Musimy się przytrzymać.
Predit na dole możemy na dole zrobić.
Metal potrzebuję. 10 sekund.
Idę ci dać.
Masz, masz, masz.
Łapa, łapa.
Okay.
Ja mu dałem, ja mu dałem.
Wejście, wejście. Okej.
Dobra, wziąłem.
Tym na dole możemy predit zrobić zaraz.
Go pierwsi zaraz.
Cofa się idealnie. Zrób im preedit, zrób im preedit.
Cofa się, cofa się.
Weź predita zrób.
Robię. Jest preedit.
Tutaj obok gdzieś zaraz.
Mów gdzie.
Kurwa, nie mogę sobie zobaczyć. Gdzieś tu obok. Na E, na E.
Nade mną, nade mną. Nade mną typeczki są.
Dobra, już ich tu nie ma. Możemy ich tu dostać.
Dobra, usuwam preedita.
Nie. Przejmij się.
Zrobiłem nam.
Nie strzelam muszę, nie wiem. Ja mam launcher.
To jest drewno jak coś.
Potrzebuję metal.
Tych na dole możemy.
Łap, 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 czekaj, czekaj.
Na dole w drewnie są.
Łap.
Okej.
Musimy przechodzić, full.
70 kraków, nie surem dostają, surem dostawali.
Dobra, tutaj chodź. Chodź, chodź. Nice, nice, zajebiście, zajebiście. Chodźcie do mnie tylko. Teraz za siurki się trzymamy. <laughs> Tutaj.
Ja ich spróbuję. 30. Spróbujemy ich.
Zone, zone, zaraz. 2, 1.
Mamy luncha, pamiętaj.
Wraca się
Zobacz, cofa, cofa idealnie.
Ej, sorry, Kamil, zamknąłem się.
Proszę kij, gdzie są kile, kurwa?
Z Preditem tego powinien chodzić i szukać.
Ale nie ma nikogo na naszym layerze.
Nad nami, nad nami.
Ej, sorry znowu.
Nad nami są, nad nami są. Nasze jedno w bok, tutaj są. Możemy ich zrzucić? Na mnie? Dawaj, te patrz, rzucam.
Dawaj.
Wziąłem. Moje. Przeszli, przeszli.
Przejdźmy, a dół nikogo nie ma?
Patrz tutaj. Debil, no.
Są chyba na dole, są chyba na dole.
Ej, tu! O kurwa, dostałem laser z dołu, z dołu, z dołu są.
Cofaj, cofaj, cofaj.
O, rzucam.
Pod nami, pod nami, pod nami.
Rzuciłem.
Dead, dead.
Nice, zajebiście.
Przejął, przejął.
Muszę wychillować. Chilluję.
Dawid go, Dawid go i do zona.
3 sekundy, 3. Piję dużą kamień, ty musisz pierwszy. Nad nami możemy zrzucić. Nie, go, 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 go.
Daleko, daleko.
O.
No, jestem już. Nad nami chodzą, nad nami centralnie są.
Pod nami też chyba.
To jest ostatnia strefa, budujcie wszystko, wszystko budujcie, buduj wszędzie.
No, no.
Ja myślę, to jest nasze jak coś, nie wiem czemuś.
Mamy coś na heal w ogóle?
Nie.
Dół?
Claimuj wszystko.
Potrzebuję twarde, potrzebuję twarde.
Masz, masz swój.
Okej, wziąłem.
Dół jest tutaj.
Co?
Dead?
Nie mam kanona. Ja mam apteczki trzy, niby.
Setty masz to, Setty masz to?
Okej.
Rzucajmy typów, musimy kanona przejąć. Stawiaj kanony wszędzie.
To.
Na tym layerze to ostatni layer.
Okay. Niżej, niżej.
O, dobra.
No to na górkę zaraz będzie szło jakby. Będziemy musieli być klatkę wyżej.
Okej. To wyjdźmy, to wyjdźmy.
Kanon jest nad nami, kanon jest nad nami w drewnie. Oni drewno rozciągają.
Tutaj mogę wrzucić, rzucam, rzucam, rzucam. Dead.
Nice cannon.
Nice.
Zajebiście, tego wyjść do góry, tego wyjść do góry.
Ja mam aptekę.
Idę, idę, idę.
Okej.
Możemy zrobić to z apteką stratę jakiegoś, tylko nie wiem, jak to się robi dokładnie.
Nie, to zróbmy po prostu tick, apteka i ten.
Mam trzy, dwa użycia w kanonie. Spróbujmy rzucać cały czas tutaj.
Rzucam! Nie ma nikogo.
Rzucam. Dead.
Dead? Nice cannon, cannon, tego, tego, tego.
To, dead? Druga, biorę, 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 wziąłem. Dwa użycia.
Nice.
Ja mam trzy, ja mam trzy. Powinno starczyć.
Rozciągaj, rozciągaj, rozciągaj.
Spróbujemy. Nie opłaca się chyba.
Nie, nie, nie. Trzymamy się za jajca i jak będziemy do strefy biec zaraz. I ten, i z pompami albo zamkami. Dobra, do strefy się cofamy trochę.
Używaj. Jaka ja użyję zaraz? No i dalej jest zbugowane, że jak się wypierdala do tego?
Trzeba się napierdalać. Oni się leczą.
To jeden typ w ogóle został. Kurwa, ile miał leczenia.
Kurwa, jeden typ.
Dobra, go next.
Top 2. Dobra, w dół. I tutaj, tutaj na tym lądzie.
Ja mam kap, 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 kap mam.
Okej, na lądzie jestem.
Ja mam ja.
Ja mam luncha jeszcze. Chodź.
Leczy się, leczy się.
Box, box jeden, jak coś.
Weź to.
100? Dobra. Dajcie macy. Go, go, pierwsi.
Weź tego madajem flapera.
Nie lunchujemy? A, nie musimy, nie musimy.
Nie.
Mamy full masy coś, ja mam full masy. W boksie u siebie.
Muszę dużo wypić.
Obok, tutaj. Mój edit.
Tak?
Zero ma.
Musimy przedłużać, przedłużać. Potrzebuję maców, potrzebuję maców.
Daj mu jak możesz.
Fuj, masz, full, full.
O, zginąłem na hita.
Zajebali go.
Weź macy, weź macy, weź macy.
Go od prawej. Boksowałem typa tu, chodź.
W boksie masz.
Dobijcie go.
Chodź, biegnijmy do.
Kurwa, zabił.
White, white.
Nice, zajebiście.
Dead, dead, dead.
I weźmy.
Wziąłeś go?
W boksie. 100.
O.
Kurwa. O. Mogli do mnie przyjść, kurwa.
Tam jest typ na karcie. On ma flepery, Kami.
Tym tunelem może iść.
Nie, na razie nie idzie. Ja flepery. I teraz nie poszedł.
Kurwa, czemu nie?
Nie poszedł twoim tym tunelem. Masz aptekę jeszcze jak coś. Idzie w twoją stronę.
Ja za ciebie idę. Górę ci sprayem cały czas.
Ja będę grał na meda.
Kopa maców masz.
Flashować to? Od prawej?
No, tak na krótkim. Nice.
Lecę na dół.
Weź full. O kurwa.
Nie, nie możesz na full low. No, weź trochę na nie. Nice. Bo oni szukają key change low.
Jesteś za mnie prawie.
Nice, dobra.
Meda musisz użyć kolejnego.
Top 8. 30 buildów. Tego szybciej musisz popchnąć. Lekko. Nice.
Idealnie.
Zdążysz?
Tak.
Top 7, tak, idealnie. Top 6.
Oni się wypierdają, bo to do góry idzie.
Tam brick, w metal do lewej może się wpierdolić tam.
Tu masz lód pod sobą.
Spadł po tobą. Nice, zajebiście, metal.
Metalu nie wziąłeś. Dobra, chuj.
Było 50.
Było, było. Nice, zajebiście.
Nice.
Masz.
Co jest?
Gdzie? Nice. Masz 10 buildów tylko.
Plecy, plecy, plecy.
Chuj osób się pomieniało i tak.
To gdzie te teamy były, kurwa, wszystkie? Jak to hype mi napierdalał chyba.
Ja nie wiem, pojebane.
Wiesz, ty niepotrzebnie zwróciłem uwagę, że cię podnosisz.
Spróbować na mnie?
No, go.
Nie ma.
Gdzie? Gdzie?
Nie mamy padów już po prostu, nie?
Go, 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 go!
Na logo, na logo.
Full logra bierzemy?
Da.
Tak.
Do góry.
Ty zeskoczył tu już.
Musimy kogoś napierdolić zaraz. Bój się tyłu zostać. Chodź tylko do nas, musimy się pchnąć.
Idę, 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 idę.
Muszę się wyleczyć, weź, wciągnij.
Nie mam twardych.
Ja... Dobra, chuj. Seti, weź to.
Daj. No, okej.
Spraymy drugą stronę, drugi low ground.
No.
50 hajs. Ej, plecy, plecy, plecy!
Cofaj, cofaj, cofaj do mnie.
Pierdalają się.
Cofnij, cofnij.
30. Pod nami są.
Cofnij, cofaj, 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 cofaj.
Uważaj, uważaj, biorą tu, biorą tu, biorą tu.
Chodź do niego, chodź do niego.
Możemy ich zabić teraz.
Mam medo.
Uważaj, okej.
Oni przeszli.
Dobra, zabijmy tych, co tego chcę.
White?
Chodź.
White, chuj.
Dead jeden. Lecę.
Leć, leć, leć. Kto ma masy?
Pod mostem dead, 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 dead.
Kto ma masy? Potrzebujemy masy.
Chodźcie, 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 mamy ten. Chodźcie, kanona mam.
Typ za nami.
Musimy przejść, chodź, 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 musimy przejść.
No, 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 dawaj.
Dead.
Ja nie mam masów.
Chodź w dół, chodź tędy, chodź tędy, ja mam, ja mam, ja mam.
Musimy czek kanonować się. Typa tu mamy.
Tak.
Oni się biją.
120.
Dead?
Nice. Box.
100 dead.
Box dead, 200.
No do przodu, go do przodu. Typ jest na lowgroundzie.
Dead.
Nice.
Chodźcie do mnie wszyscy.
Jest lipa trochę, nie wiem, czy dojdę.
Mam twój masów.
Buduj, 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 nie mam nic. Mam czek kanona. Rzuć trochę masów.
Masz? Tutaj możemy rzucić, ho!
Jest z wami, kurwa. Ty za nami.
No, dawaj, dawaj. Dead.
Zbierzcie go, zbierzcie go i trzeba do przodu, trzeba do przodu iść.
Dead, dobra, lecę.
Dawaj, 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 retake, retake, retake.
Nad nami, nad nami, rzucam, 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 edytuję. Nie mam masów, nie mam masów.
Dawaj, dawaj, dawaj. 175. Tu jest trzech, tu jest trzech.
Dead.
Nice. Za wami, za wami.
Z tyłu, z tyłu.
Dwóch, jeden, jeden się apteczkował.
Edytuj, edytuj, edytuj.
Nie, nie mogę.
Dobra, chuj.
Ja mam czek kanona, idę się wyjebać.
Ja się muszę wyleczyć, na lowgroundzie są typy.
Tak.
Dead?
Nice. Dwa check kanony, dwa check kanony.
Tak, mamy.
Wkratce, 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 Loma.
To trzy.
Dead?
Jeszcze jeden. Z tej samej strony Kami. Od pleców.
Tam dwa masz, idź się wyjeb, idź się napierdalaj z nimi. Bo czas, 4 minuty.
Tak.
Daj, leave, leave, leave. Kurwa, o, jestem jebanym bogiem.